Dzień dobry, witam Was, Wasz dr Stent. Dzisiaj chciałem powiedzieć kilka słów na temat dwóch podstawowych leków, które musicie i powinniście przyjmować przez całe życie po zawale mięśnia sercowego. Jednym z tych leków jest aspiryna, drugim z tych leków jest lek na cholesterol. Najczęściej w Polsce takim lekiem jest statyna. Wielu pacjentów pyta się, czy te leki można kiedykolwiek odstawić. Otóż nie. Aspiryna działa w ten sposób, że rozrzedza krew, hamuje zlepianie się płytek krwi na blaszkach miażdżycowych. Jest to lek, który w bardzo silnym stopniu zmniejsza ryzyko kolejnego zawału serca. Zdarza się, że pacjenci zauważają niewielkie krwawienia z nosa, niewielkie krwawienia z dziąseł, czy też większą skłonność do siniaczenia się i na tej podstawie odstawiają ten lek. Jest to bardzo duży błąd. Aspiryna rozrzedza krew, ale pamiętajcie, chroni wasze serce przed następnym zawałem. To, że pojawiają się krwawienia z nosa czy z dziąseł, to są naprawdę niewielkie działania uboczne, które trzeba zaakceptować albo które trzeba spróbować skorygować, udając się na przykład do laryngologa, który zbada nos, czy nie mamy zbyt delikatnej błony śluzowej, czy też udając się do stomatologa, który sprawdzi, czy nie mamy paradontozy. Z kolei jeżeli chodzi o lek na cholesterol, bardzo wielu pacjentów pyta się mnie po kilku miesiącach terapii: panie doktorze, czy dalej muszę przyjmować ten lek? Lekarz rodzinny czy ktokolwiek inny powiedział, że poziom cholesterolu jest prawidłowy, bardzo dobry. I wie pan co, ja sobie odstawiłam ten lek, bo on przecież szkodzi na wątrobę. Cóż, pamiętajcie państwo o tym. Lek na cholesterol owszem obniża poziom cholesterolu i to jest ważne z punktu widzenia ochrony waszego serca przed zawałem. Ale to nie wszystko. Ten lek działa także przeciwzapalnie. On zapobiega postępowi miażdżycy, czyli nie tylko obniża poziom złego cholesterolu, ale także hamuje rozwój blaszek miażdżycowych. Dlatego nawet jeśli się okaże w kontrolnych badaniach wykonywanych przez Was kiedykolwiek, że poziom cholesterolu jest prawidłowy, to absolutnie nie jest sygnał do tego, żeby odstawić ten lek. Lek na cholesterol trzeba przyjmować na stałe. Co do działań ubocznych. Z reguły postępowanie jest takie, że raz w roku oznaczamy u naszych pacjentów parametry wątrobowe, które pokazują nam, czy wątroba jest w jakikolwiek sposób uszkodzona przez ten lek. Muszę Wam powiedzieć, że przyglądając się wynikom wielu badań, można śmiało powiedzieć, że to, co słyszymy w mediach, że leki na cholesterol uszkadzają tak wątrobę, nie do końca jest prawdą.
Zdarzają się przypadki uszkodzenia wątroby, ale one są naprawdę rzadkie. I zestawiając potencjalne ryzyko stosowania tego leku z ogromnymi korzyściami, jakie daje przyjmowanie tego leku, zdecydowanie trzeba ten lek przyjmować. Także pamiętajcie, aspiryna i statyna dla Was bezterminowo. Trzymajcie się, Wasz dr Stent.